Cześć, z tej strony Patty i witam Was dzisiaj po takiej troszkę dłuższej przerwie. Um, teraz od razu też wytłumaczę, będą się pojawiać filmiki um, od teraz, um, od tego filmiku, mam nadzieję, że regularnie, czyli raz w tygodniu albo nawet dwa razy w tygodniu. Dzisiaj może od razu zaczniemy od vloga. Jest dzisiaj wtorek, dziś idę do pracy i Chikuś mi potowarzyszy dzisiaj. Tak, może jeszcze pójdziemy na zakupy i zabiorę Was ze sobą i zobaczymy, co uda nam się może kupić. Więc jestem teraz na mieście, jest mega huk, nie wiem, czy mnie w ogóle będzie słychać albo widać. Jestem z Chikiem i on mnie tak jakby trochę zmusza do stopów, aby coś pocikać. I idę właśnie zwrócić moją torebkę, którą wczoraj kupiłam, nie, przedwczoraj. No nie, i autobus mi jeszcze uciekł właśnie teraz, e, ponieważ mi się kolor nie podoba w tej torebce. Jedziemy właśnie z Chikiem i dostałam, znaczy się kupiłam, wymieniłam torebkę na torebkę z monogramem. Jest bardzo dzisiaj upalny dzień i już nawet nie mam czasu, żeby wracać się do domu albo do pracy, żeby zanieść te wszystkie rzeczy, więc z Chikiem i z torebkami wszystkimi, ponieważ mam jeszcze jego torebkę, swoją torebkę i torebkę z zakupami. Jedziemy dalej do na Veganmania. To jest taki festyn z wegańskim jedzeniem, produktami, kosmetykami i tak dalej, więc idę zobaczyć, co tam mają. Przepraszam Was od razu za to, że byłam tak trochę ucięta, ponieważ musiałam uważać, żeby właśnie rowerzyści, ani piesi, ani nikt we mnie nie najechał, ponieważ jest ich tak dużo tutaj i bardzo szybko jadą, więc tak co chwilę muszę się rozglądać też i, i nie kontroluję jeszcze mojej ręki, żeby trzymać kamerę, więc to też jest jeszcze coś do poprawienia. Więc już dochodzę do właśnie tego festynu, zaraz Wam pokażę, co, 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 tataj, co, tataj, co tutaj mamy. Więc zaczyna się od mnóstwo pysznego jedzenia. Dostałam takiego losa i w tym losie w środku jest wygrana, więc kosztuje jeden euro taki los i w każdym losie coś można znaleźć, coś wygrać. I to jest to, co dostałam, chia tala, czyli takie ciasteczka z um, nasionami chia. Tak, Chico teraz na rękach, ponieważ był bardzo niegrzeczny. Przeważnie jest bardzo grzeczny, przeważnie. Ym, od czasu do czasu zdarza się właśnie tak, że ma słabość do innych psów. Więc y, nie mogłam go tego jeszcze oduczyć. Jeżeli macie tu jakieś wskazówki. Y, często jest to tak, jeżeli jest to duży pies, a chwilę nie miał kontaktu z innymi psami, to szczekam, ale po prostu y, przeważnie dlatego, żeby zwrócili na niego uwagę. Czasem nawet go szukają, ponieważ go nie widzą, bo jest taki mały.
A na przykład teraz był drugi chihuahua, ponieważ Chico jest chihuahuą i był drugi chihuahua też na festynie. I ja stałam w kolejce i miałam go na ręce, ponieważ nie chciałam, żeby ktoś po prostu nadepnął na niego i też dużo ludzi było, więc tylko byliśmy chwileczkę, nie chciałam go też na dłuższe, dłuższe bycie w tłumie zmuszać. I widział właśnie tego drugiego psa i niestety zaczął tak strasznie mm, piszczeć, to znaczy ym, tak jakby płacz, ja to nazywam. To jest takie bardziej skomlenie, takie bardzo, bardzo głośne, że aż e, ludzie się zaczęli y, patrzeć, więc dał niezły popis. I teraz wam powiem, e, co tak było na tym Veganmania, poza tym, że Chico mi się troszkę pozłościł. Um, najwięcej chyba było jedzenia i też najwięcej jedzenia kupiłam. Takie gotowe, dużo było food trucków i też e, lody były, więc sobie wzięłam takiego batona e, właśnie do jedzenia, takiego lodnego, <laughs> wegańskiego, więc e, one są przepyszne. Właśnie jak jestem na takich festiwalach, można to nazwać, to z-, no, przeważnie właśnie wtedy jem indyjsko, z-, znaczy się jedzenie z Indii. <laughs> Nie wiem, czy się hinduisko mówi po polsku, nie wiem, jak się to dokładnie mówi, ale właśnie z tego kraju, z Indii, e, jedzenie, ponieważ oni są wegańscy i na praktycznie, e, dotychczas na każdym festiwalu, w którym byłam, było ich jedzenie dostępne. I przeważnie ich jedzenie też się często skuszam na ich jedzenie właśnie. A tym razem właśnie chciałam coś innego i zabrałam sobie, <laughs> chciałam wam od razu powiedzieć, zanim wszystko zjem. Zabrałam sobie tutaj, nie wiem, czy widać, um, jest tam burger w środku. Zapakowali nam takie jakby takie nasze polskie, można to porównać z naszymi polskimi pierogami, tylko warzywne pierogi takie. I jeszcze taki szaszłyk grillowany z jakiegoś mięsa sojowego. I Chikuś mi teraz siedzi tutaj w torebce. Więc szybciutko mój outfit of the day. Przyszłam właśnie, jest mega ciepło. E, mam zwykłą bawełnianą koszulkę, do tego torebkę i spódnicę z H and M. I moje buty z Chanel, które już cieszę się, że mogę nareszcie zdjąć, bo jest mi naprawdę niewygodnie w nich. One są super wygodne, to są najwygodniejsze obcasy, które miałam. Jeżeli chodzi o cały dzień, mogę w nich przetrwać, ale jeżeli chodzi, chodzi o chodzenie albo dłuższe trasy, to po prostu są nie do wytrzymania, więc, y, jak na przykład przeszłam dzisiaj przez, przez całe miasto, to mi po prostu nogi odpadają. Więc przyszliśmy tutaj teraz do pracy, <laughs> widać Czykusia torby, które tutaj leżą, ale Czykuś jest bardzo, bardzo, bardzo zmęczony, więc, e, tak, mm, pokażę Wam tutaj na podłodze, co zakupiłam. Pierwsze są to te pierogi i szaszłyk, e, z warzywami, który jest, e, bez szaszłyka, <laughs> ponieważ, ponieważ tak to by mi się tutaj nie zmieściły. Poprosiłam bez szaszłyka. I tutaj jest wszystko w mojej Louis Vuitton torbie, <laughs> ponieważ nie miałam tu gdzie włożyć. Jest też, y, burger.
Burger z kapustą, nie no, żartuję. Jest to burger znowu na mięsie sojowym. I wygląda on tak. Bardzo smaczny, ponieważ już kosztowałam z szykiem mięsa sojowego. To jest to, co wygraliśmy na losie. Te ciasteczka już Wam pokazywałam. Tutaj jest mój lód właśnie od weganisty. To jest taki muffinek albo nie wiem, coś tam z pralinką tutaj jest. Um, jak oni to na to mówili, ciasto chyba. Ciasteczko po prostu. I oczywiście kula do kąpieli, <laughs> ponieważ nie byłam w laszu, ale był stragan z laszem. Yy, widać, widać znowu mój odpryśnięty paznokieć. Yy, był stragan z laszem i można było samemu kulę do kąpieli zrobić. I zrobiłam. Yy, na razie jest wszystko jeszcze zapakowane yy, taśmami, żeby się nie, nie rozwaliło, ponieważ jeszcze jeden dzień musi czekać i później będę Wam mogła pokazać rezultat. I tu na dole znajduje się moja torebka, którą Wam pokażę w haulu. Yy, tak, w haulu z Louis Vuitton, ponieważ yy, kupiłam jeszcze wcześniej, wczoraj coś, to od razu Wam dam do jednego filmiku. To by było tyle. Tak wyglądam, <laughs> bo jest yy, naprawdę upał, więc siedzę tutaj jak nie wiem. Mm, właśnie sobie tutaj usiadłam i jem tego burgera. Jest przepyszny. Bardzo dobre burgery są wegańskie. Chociaż mm, dużo twierdzi, że bez mięsa może być niedobre, ale to w ogóle nie czuć, że to nie ma mięsa. Jest tak doprawione, że smakuje naprawdę bardzo dobrze. Bez tego takiego efektu ubocznego po jedzeniu mięsa czasem się ma tak, że jest niedobrze trochę w żołądku, a przy tym właśnie tego nie ma. Tylko czuć same przyprawy, tak jak przy mięsie, bez efektów ubocznych. Przynajmniej to jest, co ja zaobserwowałam, kiedy właśnie jem takie burgery bez takie zwykłe mięsne. I mamy już właściwie chwilę później i będziemy testować teraz ostatni produkt, który jeszcze się nie roztopił w ogóle. Z tego co widzę, patrzcie. Może przez to, że mamy tutaj tak bardzo zimno i jest to ten lód vegan, weganista. Więc spróbujemy. Zawsze myli mi się weganista z veganmanią. Patrzcie, jak on pięknie wygląda. Aha, i tutaj jest polane trochę gorzką czekoladą, takie pół na pół. A już trochę zaczyna się topić, więc delektujemy. Jest bardzo dobry. Drugi dzień weganisty <laughs> mam znowu burgera, tylko tym razem inny. To jest taki e, inne mięso. Dziwnie wygląda, ale smakuje tak bardzo grillowano, więc e, całkiem spoko. I e, tutaj <laughs> sok już wypiłam, właściwie taka bole to się nazywa. I jeszcze mamy lody z weganisty znowu. Więc e, chodzi tak, że chodzi o to.
Że to już koniec, nie ma już nic.
Serio, więc wracamy się teraz właśnie z Veganmania, ponieważ byliśmy drugi dzień już na nim. Znaczy się ja byłam, to jest mój drugi dzień. I tym razem spróbowałam czegoś nowego, tego burgera.
Tego burgera właśnie, którego nie zakończyłam, ponieważ już nie mogłam tak dużo zjeść. Ale się wróciłam jeszcze po te moje e, takie pierożki, które jadłam wczoraj. Tak mi bardzo posmakowały, że wzięłam sobie na wynos. Jedyne, co mi się nie podoba, to opakowanie, w które zapakowali, ponieważ jest to takie powlekane troszkę plastikiem i, i to nie powinno być, wystarczyłoby zwykłe papierowe. No ale tak, ale jakbym wiedziała, że, że będę drugi dzień na Veganmanii, to oczywiście bym wzięła swój własny kontener i bym zapakowała po prostu do tego. Ale nie wiedziałam niestety i mam teraz taki to go. Chico, ej, ty, czemu jesteś taki fuj? Okrzyczałam go i teraz nie chce się obrócić. Wtulił się i, i jest smutny. Wstaniesz? O. <laughs> Jaki jestem nadumany. Nie, nie, jednak jest zły.